Cześć widzowie, testujemy dzisiaj Bobo na Super Slide i na Ice Heightsie. I już jeszcze raz spróbuję, poczekaj, zginę. Dobra, lecimy. Testujemy z Nikodemem. Ty!
No jak
Ale jest problem. Nim się nie da grać tym bachorem.
Serio? A gdzie jesteś?
Przy górze. Ale nie da się w Ice Heightsie nim grać w ogóle. Łeb ma za duży, za dużo waży. No, jeszcze boty mnie do... Wiesz, że z grzyba, co nie? W ogóle mnie nie chce wybić? Poczekaj. No tu te boty są. O, dobra, wybiło mnie.
Nie! Kamil?
Przeszłem. Co?
To dobrze.
A co ty krzyczałeś, nie?
Bo już myślałem, że odpadłeś.
Aha, myślałem, że... Dobra, ty to przechodź, a ja będę testował skina, co nie?
Oszczędź mi tyle. Dobra.
O, dobra, idealna pozycja. No i jump! Dobra, nic tu nie działa tym skinem, nieważne.
O nie.
Będę pierwszy.
Wiedziałem, no normalnie, serio.
Chodź, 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 chodź.
Właśnie idę. Nie wiem, czy zdążę.
U mnie nikogo nie ma. Dobra, na grzybulca się natknąłem. Ej, jakiś... Ktoś jest? Co nie? Z 2023. I to nie wiem, czy to nie jest jakiś gościu właśnie.
Chyba jest.
Przechodź to. Ej, grzyb mnie żaden nie chce wybić.
Kamil, szybko! 4 osoby mogą przejść. 3.
Spokojnie.
Kamil.
Ja mam wszystko pod kontrolą. Sui! Ja już przeszłam.
Ja to wygram, mówię ci.
Teraz będę speedrunował.
W idealnym miejscu mnie teraz zrespi i zobaczysz, wygram.
3, 2, 1.
Najlepszy.
Jest! Let's go.
Mówiłem, że najlepszy.
Dobra, patrz. Jest!
No Kamil!
Dzięki! Dzięki, dzięki.
Ale jest.
Nie! Dobra, zginąłem.
Co?
Ajajaj.
Nie! Ja serio taka oferma ze mnie.
Dobra, lecimy. Ty! Bo ten Superman nas wrolował, on jest na mecie.
No nie wierzę.
Ty, nikogo na mecie nie ma. I ktoś przeszedł.
<laughs> Nie ciekawe kto.
No. O! Porysuję sobie po ekranie.
Dawaj super
No tak. <coughs> Ja już stworzyłem. Tak jakby.
To mów kod.
Dobra, te dziecko na Ice Heights się, widzowie, kompletnie nie nadaje. To znaczy, dla mnie się nie nadaje, bo widzieliście sami, jak skacze.
Dobra, mów kod.
Mówię ci kod.
No.
820
No.
912. No i dobra.
Jak?
No 820 912.
A 1, 2, bo już słyszałem 7, 2, Boże. Dobra, gramy.
Naprawdę. A ja dzieckiem gram. A no tak, dzieckiem miałem grać.
A w co gramy?
Super slajda.
No dobrze.
Potem... Nie wiem. Dobra, nieważne. Potem zagramy jeszcze w Block Dasha raz i będzie super. To dziecko jest niezniszczalne, to jest mechanizm. Tak w ogóle.
Super slajdzik. 32 osoby, serio?
No i tak będzie przez 3 rundy. A... What? Widziałeś to? To mnie popcha... Dobra, z trampoliny nie wyskakuje, tak jak powinno. Skakać skacze tak jak powinno. Chociaż... No nie wiem, czy powinno skakać tak jak skacze.
O co? Kurde, chyba nie przejdę.
A, 16 osób i nie przejdzie, no naprawdę. Naprawdę, ja się raz... Wiesz, gdzie ja jestem? Jestem na starcie.
Gdzie? Ja też właśnie.
<gasps> Umiem tego trikulca.
Którego?
Przenikanie przez te.
Serio przeniknąłeś?
No. Ja chciałem przetestować, czy zrobię i zrobiłem.
Aż chcę zobaczyć na odcinku już.
To zobaczysz. Od razu shorta robię. Poczekaj! Przeszłeś?
Nie. A ty?
Tak.
Ale jesteś.
Jako
Wiesz czy co?
<coughs> Dobra. <coughs> Poczekaj, bo on na trampolinie nie chciał skakać i chcę zobaczyć, czy on na trampolinie w końcu będzie, wyskoczy mi normalnie. Oglądasz mnie?
Dobra, graj se, Boże.
Czekaj, spróbuję przeniknąć znowuż przez ślizgawkę. Niko!
Co?
On jest zepsuty, naprawdę.
Czemu?
On nie chce z trampoliny wybić się tak krótko, co nie? Jest taki jeden problem.
No super.
Umiem przenikać przez te, co nie?
Ja raz przeniknęłam. A ja się oczywiście tym nie zajmuję, ja wolę przechodzić.
Znaczy...
Nie żartuję, wolę tej kulce robić. Ale nie akurat te.
Wiesz, że ja... Co jest? Nie, a nie przenikasz, co nie? Niko.
Nie.
Nie umiesz przenikać?
Umiem.
Przez ślizgawkę?
Umiem.
Naprawdę? No to pokaż.
Spróbuję.
<laughs> Dobra, ja spróbuję przeniknąć jeszcze wcześniej. <coughs> Bo na początku się nie.
Dobra, grać. No mówisz kod czy co?
No zaraz. Wiesz? Dobra, widzowie, przeniknęliśmy przez trampolinę. Znaczy, trampolinę zrobiliśmy. Dobra, co? Ja próbuję wybić się z tego. Dobra, let's go. Niko? Niko? Niko.
Co?
Wiesz, że przenikanie przez trampolinę, co nie? Nawet na samym starcie jest łatwe? Znaczy nie przez trampolinę, tylko przez ten.
Serio?
Bo na samym starcie jest najłatwiej.
No dobra, no to mówisz ten kod, czy będę musiał czekać?
Tak. Bo już przechodzisz 1 na 1.
No tu wiesz, ty co Boże.
Dobra. Jest. Jest. Wszystko wyzerowane. Dobra. Lecimy. 4, 3, 2.
No.
4, 9, 9. <coughs> A łatwe przenikanie jednak jest super.
Dobra, graj. Co gramy?
Laser Tracer.
Serio?
Mhm.
Nie, Dobra, tu jest kto lepszy.
Oczywiście, że ja. Z kolegą mam takie ten.
No.
Tak porobiliśmy. O, blok dash.
Aha, ale Laser Tracer.
Dobra, poczekaj, chcę zrobić trikulca. Sup. O, o, o! Zawiesił się. Ej, ej, ej! A! Wiesz co ja myślałem? Ja myślałem tylko o save'ie i mówię, dobra, jeszcze zdążę, co nie?
A brat też tak zdążył, jakbyś chciał wiedzieć, każdy tak umie.
No ja miałem save'a robić już.
Serio?
No, bo ja mówię, nie zdążę i w ostatniej chwili zdecydowałem, że polecę jakoś, zdąży. O! Przeniknąłem przez ścianę, git.
Brawo.
Git.
<laughs>
Git, dobra, już nie jest git. Trzy razy z rzędu Stumble Guys uznał, że za dużo. O! Sui jest!
Mój rekord.
Nie gadaj, że zginąłeś.
Co ty zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś?
Co?
Co ja zrobiłem?
Co?
Że co ja zrobiłem?
Nie wiem.
Ło!
Ale wiesz, że ja właśnie przeniknąłem 12 razy z rzędu. Raz.
O kurde.
Kurde, kamień.
Sui! Jest. Dobra. O, o.
O.
To kolec! <coughs> Dobra, jeszcze raz ostatni, bo chcę zobaczyć tego save'a, co nie? Właśnie chciałem zrobić save'a, ale byłem rozpędzony i o kolec się naćkałem. Dobra, mówię ci kod.
Czekaj, bo... Dobra, mów.
205
No.
25. Dobra. Let's go, widzowie. Save'a zrobię tylko w jakiejś pożądanej sytuacji.
No właśnie, dobra decyzja.
<laughs> Nie będę tak robił. Na odpał. Dobra, robimy na odpał. Dobra, przeniknąłem raz.
Przeszkadzasz mi.
Ale ja pierwszy raz przeniknąłem w ogóle tak czysto przez ścianę. Tak czysto, że bez żadnych obijań. Obijań się przez ścianę.
Serio?
No, tak czyściutko tak poleciałem. Co jest przez pojedynek?
Ja od zawsze to umiem. Ja od zawsze umiem przenikać, nie wiem czemu.
Ten Bobo jest wybrany, żeby skoczyć przez te kolce.
A mój Ronaldo jest, żeby przeniknąć przez tą ścianę.
Ej. We come too far to give up. So waste.
To the star. Nie skacz tak daleko, dziecko moje.
Ty jesteś dzieckiem moim.
Nie no, bez przesady. A!
Wiem.
O, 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 pomocy! Ratunku. Help me. Na pomoc. Jo, ale fart!
Robi to.
No rozbij to! No co ty czekasz?
Co się dzieje? Jak mi przylagowało!
Mówiłem, rozbij to. Nie wiem, naprawdę, wy macie nieraz takie problemy. Ja stoję, co nie? Robię save, wszystko, żeby przetrwać, a wy takiej ściany nie rozwalicie, tylko się patrzycie, kto za was ją rozwali, co nie?
No bo ja chciałem tego zrobić, żeby całe już przelecieć.
Dobra, 7, 2, 6.
I nie wiem, czemu nie wiem, czemu mi ludzik sam poszedł. No mów.
7, 2, 6. 6, 3.
No.
6, 3. <coughs> Dobra, ostatnia runda. Chcę zrobić save'a. Nie, no naprawdę. Ja miałem już save'a robić, bo wiedziałem, że nie przeskoczę tych kolców, bo one były już za daleko. Tymczasem Nikodem kaput.
<laughs> No sorry. Jeszcze raz musimy to mieć.
Szkoda, że nie możemy w Lava Landa.
No.
Dobra, let's go. Dzidzia mówi papa. Patrz. Ło!
Kurde, Kamil. No co mi się dzieje z tym?
Naprawdę.
Nie wiem, co się dzieje.
Ta, i masz
Coś mi przylagowało znowu.
już krytyki w komentarzu na stówę.
Wiem. Widzę to.
6, 2, 0.
No.
5, 9. Tak, krytyki w komentarzu. Co ty, to nie są lagi, na pewno ci nie laguje, na pewno słabo grasz, tylko tak mówisz, mój kuzyn też tak mówi, albo nie wiem, moja siostra, mój brat, co tam. Ja już widzę takie krytyki, albo jak mnie niektórzy krytykują, jak mi się nie chce grać i nagle wiesz. Dobra widzowie, ostatnia runda. 5, 4, 3, 2, 1.
Kurde.
Dobra.
Teraz.
Dobra, startuję, startuję, startuję! O, nie przeniknąłem. Czyżby to poprawili, że nie przeniknąłem przez ścianę? Bobo nie przeniknął przez ścianę!
No idź, to co ty robisz?
Ja cię przyleku.
Let's go, widzowie, let's go, widzowie, widzowie. A, pod spód. Dobra, patrz to. Dobra. A gay. Dobra, będziemy kończyć, widzowie, więc papa, żegnamy was, papa.
Nowego, szczęśliwego roku.
No, papa. To już był, co nie? Bo ja to wstawiam do